Elo, elo, z tej strony kapitanKacper, a dzisiaj lecimy solo versus składy na bogato. Na bogato. A więc dzisiaj chyba będzie jedna rundka lub nawet trzy, jak szybko umrę. To już y, zaczyna się od tego, jakie będzie lobby, bo gram w solo versus składa, więc myślę, że ludzie będą się podjeżdżać. Solo versus składy zrobiłem chyba raz winka. I to tyle tak naprawdę, a gram już co najmniej rok. Lecimy sobie na latarnię, bo na latarni, wiecie, można skolapsować wszystko. I po prostu jest gitara, skolapsujesz, tym bardziej, że gram na bogato, no to może jakaś pompeczka będzie. Albo, Jezu, ale ta latarnia jest głośna. Mm, później przyjmę. A widzicie? Już mam P dziewięćdziesiąt na początek. I sobie teraz kolapsujemy tylko. To tak naprawdę tyle. Yy, Z tego co wiem, to latarnia to jedna z moich, z tego co wiem, to ulubiona miejscówka Zonego. A więc też często tutaj latam. A tym bardziej właśnie na takich trybkach jak właśnie na bogato, bo tak naprawdę nic nie wymaga, tylko po prostu kolapsujesz i czekasz na... O, widzicie? Już mam heavy. To heavy? To heavy. I są też tutaj tylko legendarne skrzynki, a więc to też jest plus. No. Lutu za dobrego nie dostałem tak naprawdę, bo na daleko mam tylko snajpę i P dziewięćdziesiąt i tę wiertarkę na ten, ale z tego co wiem, to tutaj jest skrzynka. Nie zawsze się ona respi, ale powinna się zrespić. O, mam skarka, to dobrze. Wezmę zamiast tego, bo szczerze, tym można tak graczy wkurzać. Tu jest skrzyneczka, dobra. Ale serio, yy, bardzo, ale to bardzo wam polecam włączyć te, yy, te właśnie, że yy, widać, czy typek jest obok, obok was, czy nie. Te, że pokazuje właśnie to, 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 że skrzynkę pokazuje i tak dalej. Bo serio, to jest bardzo pomocne. Większość prosów bez tego gra. Ja pomyślałem, że to jest na serio pomocne i sobie to włączę i gram już z tym. Jezu, a ja skrzynki nie umiem zlokalizować, a to mam. Ale słyszę skrzynkę. O, no właśnie, jest same, y, same legendarne skrzynki. A U G na bogato jest bardzo fajny, bo będzie na, y, bo w końcu jest solo versus składy, to na serio A U G jest ba- bardzo przydatny. A martwi mnie to, że ja żadnej pompy nie mam. To jest najgorsze tak naprawdę. Mm, kurde. Dobra.
Jeszcze sobie ten domek tutaj przelutujemy i będzie dobrze. O, w ogóle świetliki dalej są. Ja przedtem tego nie wiedziałem. Dopiero, nie wiem, tydzień temu się dowiedziałem, że świetliki dalej są w grze. Myślałem, że to tylko tak jak ta flara będzie w tamtym sezonie. I to tyle tak naprawdę. I skrzynki tutaj nie ma. Dobra. Wysadza, powala. Ostatecznie likwiduje. Dobra, lecimy tutaj. Siup. Strzał chyba nie ma. Spada z wysokości. No ale to są składy, no to chyba... Co? Tam są cztery skrzynki? Czy mi się wydaje? Nie, tam jest ten, dobra. Już myślałem. Ja też, tutaj to jest fajna, y, ta, fajna miejscówka tak naprawdę. Bo tutaj mało ludzi la... O! To ja chętnie wezmę. Szkoda, że y, nie ma wolnej. Albo jest? Nie wiem. Ale bardzo, bardziej wolałbym wolną tak naprawdę. Bo wolna, wiecie, można zone-shotować, a szybką to musicie... Chyba że walniecie sto siedemdziesiąt i potem po prostu dobijecie ze skarka czy coś. Też jest fajne, ale wolę wolną tak naprawdę. Więcej osób chyba woli wolną, bo tak naprawdę szybka... Ja pamiętam, jak ja nie znosiłem wolnej, ale to było tylko na... Na takie, wiecie... Jak dopiero zaczynałem grać tak naprawdę. Jezu, a czy ja mogę? Siup. Siup. Nie? Okej. Fajnie. Ta. Mm. Bambik. Ze mnie jest, co nie? Dobra, lecimy szybko na tego. Na przyjemny. Bardzo będę się, szczerze będę się strasznie jarał, jak, yy, jak będę miał tego. Yy, jak tak naprawdę zrobię wina, bo to będzie mój drugi win solo versus składy. No przyjemnym nikt nie wylądował? Nie no, musi, musiał ktoś wylądować. Nie jest normalne, żeby na przyjemnym nikt nie lądował. Na przyjemnym zawsze są ludzie. Szybkie auteczko. Szybka skrzyneczka. O! Ha, to jest składy chyba. Co ten typ robi? Co to jakiś stunter, ty? Widzowie. O, typek chyba też solo versus składy leci. Nie, dobra, ja stąd spieprzam. Jedź, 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 Kacper, jedź, jedź, jedź. Oberwałem!
No w końcu. Od oddech smoka dostałem. Kurde. Ajajaj. No trudno. Kurde. No ale dobra. No co poradzić? Pierwszy raz. Pierwszy typek. Myślałem, że szczerze będzie na tego, nie wiem, starcie snajperów pary. No, solo versus pary to już będzie lepiej. Starcie snajperów to tak naprawdę jest fajne, bo możesz, może zrobimy to co ten. Mm, może. Może, może zrobimy. Albo i nie. Ale to nie, nie, nie. Uff. Oj, oj, oj. Starcie snajperów. Tylko snajperki. Likwiduje cele z dystansu. Z dystansu. Nie ma reanimacji. Powalanie oznacza powrót do lobby. O! Strzelanie, strzelaj uważnie. Karabiny snajperskie zaznaczają chwilową pozycję, chyba że nie mają tłumiki. Chyba że mają tłumiki. Ty, to znaczy, że jak strzelę bez tłumika, to mi się nad głową znacznik zapala, że wszyscy mnie widzą? Czekajcie. Ty. On strzelił chyba, bo mu się... On strzelił, ale spoceniec, Boże święty. Będę z nim się jarał. Nie ma, nie ma, nie ma. Nie wolno. No nieźle, nieźle. Dobra, gdzie możemy polecieć? Dawać na jakąś dobrą miejscówkę. Wyspa startowa nie powinna być tam obok kurzących? Albo tam obok rekina? Ej, what? Dobra, gdzie możemy polecieć? Tam, gdzie jest dużo osób. Dobra, lecimy na zalew. Na zalewie zawsze są osoby, szczerze wam powiem. I zawsze jest... Yy... O, Kuba dwadzieścia trzy centymetry. Yy, dziękuję bardzo za zaproszenie. Ja niestety muszę odrzucić. Yy, Kuba dwadzieścia trzy centymetry, ja cię zaproszę, bo ja gram na yy, ten. Yy, dziękuję bardzo. Z Kubą pewnie będziemy już... O, dzień dobry, Kuba. Kuba nie ma mikrofonu. Chyba że ma. Czeka w lobby. Już, Kuba, pozwolisz, że ja za chwilkę wyjdę, bo gram w starcie snajperów, to za chwilę wyjdę. Mam snajpę. No, <laughs> niezły komentarz, Kacper. Mam snajpę na starcie snajperów, fajnie. Aha, maców nie mam. O!
Dzień dobry panu, siemaneczko, siemaneczko, manojeczko.
Dzień dobry, Kuba.
Fajnie, szczerze ci powiem.
Dobra.
Czekaj. No tu...
Starcie snajperów.
Ta, ta, ta.
Koty, tylko ty wiesz, że ja jestem ze snajperki do kitu, więc wiesz.
Ta, wiem! No, y, typo mi dał... Y, sorry, Alkiwo. Y, typek mi dał potrójnego strzała ze sztucera. A więc no dzisiaj wina się nie, nie udało zrobić.
Ja miałem wczoraj w, z moim duo partnerem drugie miejsce na tym trybie.
No to zazdroszczę, stary. A ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, narka.
Ale że mi kolega wysłał emo.